Siema, jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku powiem wam o ukrytym skinie do Jackie. E, powiem wam, kiedy zostanie on dodany do Brawl Stars e, oraz ile on będzie kosztował. Więc serio, warto oglądać ten odcinek do końca, a więc na samym starcie, jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, jeśli chcecie więcej odcinków tego typu na moim kanale. No i zapraszam was do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media, więc jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. No i napiszcie w komentarzu Jackie, a ja przypnę wam serduszko. Także teraz lecimy już z tematem dzisiejszego odcinka. Okej, a więc ostatnio Brawl Stars na swoim profilu, jeszcze przed wyjściem lipcowej aktualizacji, opublikowało takie oto zdjęcie. No i zwróćmy uwagę, że tutaj mamy pokazane wszystkie skiny, które zostaną dodane właśnie w lipcowej aktualizacji, czyli skin do Tika, skin do B oraz skin do Max. E, oraz mamy również pokazanego nowego zadymiarza, który również zostanie dodany w lipcu. E, no i słuchajcie, mamy tutaj również jednego skina, ukrytego skina do Jackie i nasuwa się wam, w sumie to wszystkim nasuwa się teraz pytanie, co robi tutaj ten skin? A więc słuchajcie, no jak wiadomo, w wakacje twórcy Brawl Stars, czyli po prostu pracownicy Supercella, mają wakacje i w tym czasie nie pracują. A więc wiadomo, że te wszystkie skiny, które tutaj mamy pokazane oraz zadymiarz, no zostaną dodane właśnie w lipcu, czyli w wakacje, kiedy oni mają już wolne. Ale za to nie wiadomo, co zostanie dodane w sierpniu, bo w sierpniu nic nie zapowiedzieli. Wiadomo, że już nic nie zapowiedzą, ponieważ no po prostu mają wolne i no już nic nie wypuszczą do internetu żadnych informacji. A więc tutaj wypuścili takie zdjęcie i moim zdaniem ten skin do Jackie zostanie właśnie dodany w sierpniu. No bo w lipcu już mamy zapowiedziane wszystkie skiny właśnie na ten miesiąc, więc już w lipcu raczej ten skin nie zostanie dodany, no chyba że Supercell nas zaskoczy, ale no sierpień byłby takim nudnym miesiącem, nic by się wtedy nie działo w Brawl Stars, więc myślę, że ten skin e, właśnie w sierpniu zostanie dodany. No i słuchajcie, teraz pewnie pytanie kolejne, ile ten skin będzie kosztował? A więc oczywiście tego nie wiemy, ale powiem wam tutaj, jakie, jakie jest moje zdanie o tej cenie i myślę, że tyle ten skin będzie właśnie kosztował. No wiadomo, że on na pewno nie będzie darmowy, no bo chociaż no kto wie, ale no raczej on nie będzie darmowy, więc na pewno też on nie będzie za Star Pointsy, no bo nie wygląda mi on na skina za Star Pointsy, a więc zwróćmy uwagę, jak on wygląda. No i tutaj mam takie różne kolorki i tak dalej, i tak dalej. No i moim zdaniem ten skin będzie kosztował osiemdziesiąt gemów. Na trzysta gemów on nie zasługuje, znaczy no po prostu to by było za dużo. sto pięćdziesiąt też za dużo, trzydzieści gemów to by było za mało. Po drugie już mamy jednego skina, czyli budowlaniec Jackie za trzydzieści gemów, więc nie byłoby sensu kolejnego skina za trzydzieści gemów dodawać, więc myślę, że ten skin będzie kosztował właśnie osiemdziesiąt gemów.
A więc słuchajcie, dzisiaj taki szybki, informacyjny odcinek, no bo tutaj nie ma już zbytnio co o tym skinie mówić, po prostu powiedziałem wam, e, kiedy moim zdaniem ten skin zostanie dodany do Brawl Stars i ile ten skin moim zdaniem będzie kosztował. No i tutaj właśnie nie ma co już o tym skinie więcej mówić, więc y, dziękuję wam za wytrwanie do końca, taki krótki odcinek, jak już mówiłem, e, ale myślę, że odcinek i tak czy siak wam się spodobał, no bo był on ciekawy. E, a więc słuchajcie, jeśli wam się właśnie ten odcinek spodobał, no to nie zapomnijcie o łapce w górę pod tym filmem, no i nie zapomnijcie również o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami. E, no i myślę, że już nie ma co przedłużać tego odcinka, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!